Hej, ludzie, na samym początku, zanim zacznę, zmiana formatu, mianowicie nie będę już omawiać tego, co się działo w mandze, tylko będę mówić na temat swoich uczuć, na temat tego, w jaki sposób ja reagowałam na dane rzeczy. Natomiast yy, tak, ponieważ chaptery, yy, odcinki się robiły zbyt długie, tak? A teraz przechodząc do samego chapteru, to mam, powiem wam szczerze, mieszane uczucia. Mianowicie przede wszystkim mamy Yugarama, tak? Yugarama, który na samym początku mówi nam, że jest dumny z tego, że Yhwach wybrał jego, że uznał go za bardziej godnego niż Ishidę, żeby zabrać mu moce, a, a po chwili Yugaram mówi do Ishidy: hej, kolo, podejdź tutaj, zabiorę twoje rany, a ty idź ratować swoich przyjaciół, tak? Z jednej strony jest dumny, tak? Z jednej strony mamy go zafiksowanego dalej na, na punkcie Yhwacha, z drugiej strony natomiast e, wydaje mi się, że Yugaram jest po prostu e, rozgoryczony, że Yhwach po tym wszystkim, co, co Yugaram mu dał, tak, po tym wszystkim, co dla niego poświęcił, tak po prostu go zostawił, tak, tak po prostu, tak po prostu go okradł z, z, z mocy, tak, w pewnym sensie i, i tak po prostu odszedł, tak. Szczerze powiedziawszy, nie dziwię mu się, ja też bym była zdenerwowana. Natomiast e, przechodząc dalej, mamy tutaj Ichigo, który na samym początku jest, jest załamany, tak? Jest, jest kompletnie zrezygnowany. Zrezygnował już wcześniej, jest kompletnie zrezygnowany, kompletnie się poddał, tak? E, przychodzi Renji, przychodzi Rukia, e, mamy Orihime, która, która stara się e, w, wrócić Ban kai Ichigo do poprzedniego, do poprzedniego stanu, tak? Zapomniałam, że Orihime ma możliwość wracania w czasie, tak? Że, że ma możliwość przywracania tego, co było, tak? Czyli w pewnym sensie ona dosłownie odwraca czas, tak? Jej, jej moc nie, nie polega na tym, żeby wyleczyć kogoś, tylko żeby wrócić go do stanu, w którym nie był ranny. To jest, zapomniałam o tym, już mieliśmy to przy Aizenie, już Aizen to mówił, kiedy Orihime leczyła Gurimu Joe'a, jeżeli dobrze pamiętamy. Natomiast tak, natomiast przychodzi Rukia, przychodzi Renji, oboje jeszcze mają w sobie te, zdecydowanie, tak, jeszcze chcą coś zrobić. Renji próbuje zaatakować Yhwacha, nie udaje mu się oczywiście. Natomiast co mi się spodobało, Renji podniósł po prostu Ichigo, kiedy ten lamentował nad sobą i nad tym wszystkim, co się dzieje dookoła, tak, podniósł go, kazał mu się zebrać do kupy i, i chciał po prostu ruszyć, tak, chciał, chciał ruszyć za Yhwachem. I dobrze zauważył Renji na, na, na słowa Ruki, ponieważ Rukia chciała zostać i uformować jakąś strategię, natomiast Renji dobrze zauważył, że Natomiast nie, nie tyle, że zauważył, ile, ile po prostu stwierdził, że to bez sensu, tak? Że skoro chłop widzi czas, tak, to bez sensu formować na niego jakąś strategię, kiedy on ją po prostu zniszczy, jak tylko tam wejdą. E, więc, więc lepiej iść po prostu, szczerze powiedziawszy, to jest chyba najlepsza strategia na, Juha, na Yhwach'a. Wejść na niego na pałę i po prostu kombinować, kombinować w momencie, tak? Co, co, co zrobić, tak? De- decydować na bieżąco. E, przes- przeskakiwać między ziarnkami piasku, to o czym mówiłam już kil- wcześniej, tak? Natomiast Ichigo dalej jest załamany, tak? I pojawia się Tsukishima, tak? I powiem wam, że ten moment yy, uważam jednocześnie za bardzo sprytny i za taki zostawiający taki troszkę lekki niedosmak, ponieważ Tsukishima potrafi zmieniać wspomnienia, tak, żeby, żeby zmieniać uczucia ludzi, tak? I w tym momencie Tsukishima e, dziabnął Ichigo mieczem tym swoim magicznym czarodziejskim e, i prawdopodobnie pozmieniał mu troszkę wspomnienia, pozmieniał mu troszkę uczucia odnośnie Yhwacha, tak, żeby Ichigo już nie był taki załamany, ponieważ e, fakt tego, że ten Sazangetsu został z powrotem złożony do kupy, nie jest dla mnie wystarczającym powodem, żeby Ichigo od tak magicznie, bez, bez niczego po prostu yy, wstał, tak, wyprostował się i okej, spoko, uznajemy, yy, że, że wasz dług w stosunku do mnie został spłacony, tak, ruszajmy skopać tyłek Yhwachowi. Podejrzewam, że Tsukishima po prostu coś, coś tam mu namieszał we wspomnieniach, tak, żeby Ichigo nie był załamany. Yy, Z jednej strony bardzo fajny pomysł, tak, ponieważ jak, jak mieliśmy e, Ganjo, tak, Ganjo, ten kuzyn, kuzyn Ichigo, tak, jak, jak miał trenować przed samą walką z, e, przed samym tym ruszeniem do boju przeciwko e, Strain Eatersom i Yhwachowi, kiedy e, ta, ta cała wojna została ogłoszona, tak, ale zanim się ta główna część jej zaczęła, to mieliśmy e, obraz, kiedy on ruszał do treningu razem właśnie z Tsukishimą, z Ganjo i z tymi wszystkimi e, zabitymi członkami ich, ich drużyny, tak. Więc fajnie, że oni zostali wróceni, tak? Fajnie, że, że, że oni się tutaj cofnęli. Fajnie, fajne są nawiązania właśnie do tych poprzednich wa- walk, y, jakie miał Ichigo, tak? Mieliśmy na samym początku, jak y, Yhwach rozmawiał z Aizenem, y, teraz mamy właśnie Ganjo i, i Tsukishimę, którzy jeszcze wcześniej zostali tam nawiązali, widzieliśmy tylko wtedy y, tak tyły ich głów na takiej zasadzie. Natomiast tutaj wrócili, tak, i ich moc bardzo, bardzo się przydała. Bardzo fajnie to jest zrobione I tak, powiem wam, że właśnie z jednej strony mi się to podoba, tak, bo bardzo fajnie zostało to wykorzystane, bardzo fajnie zostało to zaimplementowane do tego, co się dzieje obecnie, tak, ta jednak pomoc Tsukishimy w tym momencie była nieoceniona, zwłaszcza dla Ichigo, który się kompletnie poddał. Jednak z drugiej strony pozostała mi to nieposmak, nie taki niedosyt, tak? Ponieważ bardzo bym chciała, żeby Ichigo jednak znalazł w sobie tą chęć do kontynuowania walki. Ona gdzieś tam w nim jest, tak? Ona gdzieś tam w nim jest, ta, ta, ta jego wiara, tak? Jednak Ichigo jest człowiekiem mocno wierzącym, mimo wszystko w swoją wygraną, tak? Mocno wierzy w to, że może pokonać przeciwnika, nieważne jak potężny jest. Natomiast tutaj musieli się uciec do takiego pewnego fortelu, tak, żeby, żeby zmienić poczucia Ichigo. Jednak mimo wszystko wolałabym, żeby doszedł do tego sam, tak, żeby sam zadecydował, żeby sam wyszedł z tego dołka, w którym się znalazł, tak. Natomiast cóż, w tym momencie nie możemy sobie pozwolić na Ichigo nie mo- i, i drużyny wszystkie nie mogą sobie pozwolić na to, na, na czekanie, tak, aż Ichigo się po prostu podniesie, tak. Wcześniej mieliśmy, e, jak przy walce z Aizenem mieliśmy jednak mimo wszystko ten, ten, ten kawałek czasu, e, te, te pięć minut, trzy miesiące, w których Ichigo jednak mógł wrócić do, mógł, mógł się podnieść, tak. Mógł, mógł spróbować podjąć walkę z Yhwachem, bo, bo w ogóle wtedy dostał wielki zastrzyk mocy. Przy, w przypadku Ganjo Ichigo nie poddał się na chwilę, ile tak, tak mm, przez chwilę rozpaczał, tak? Ale się podniósł tak i chciał walczyć, chciał odzyskać te swoje moce. On, on nie zrezygnował. Tutaj się kompletnie poddał i yy, nie mieli po prostu czasu, nie mieli możliwości, żeby, żeby, żeby go postawić na nogi. Natomiast tak, jak już powiedziałam, ten chapter zostawił mi mieszane uczucia, ponieważ z jednej strony jest, jest tak, a z drugiej strony pięć sekund później jest tak, okej, ruszaj do boju, tak, walcz, tak, jesteśmy silni, ruszymy, zwyciężymy. Yy, natomiast yy, tak, musimy czekać do kolejnych chapterów. Ciekawi mnie, czy zbiorą się wszyscy, zanim wyruszą za Yhwachem, tak? Portal jednak mimo wszystko jest otwarty. Tsukishima i Ganjo podejrzewam, że pra... Ganjo czy Ginjo? Nie wiem. Nie pamiętam. Prawdopodobnie ruszą z nimi. Podejrzewam, że tak. Mieliśmy właśnie tak, ten fajny panel z, z, tym, z, tą, z, tą, z tą kostką, tak? Którą używali do przemieszczania się na samym początku. Podejrzewam, że Chad i, i Ganjo, Ginjo, jak mu tam, tam kuzyn Ichigo też wkrótce się pojawi i ruszy do, ruszy do walki. Ciekawi mnie, gdzie jest Ishin i, i ojciec, i ojciec Ishidy. Nie pamiętam, jak on się nazywa <laughs> kompletnie. Natomiast tak, ciekawi mnie, czy wszyscy się po prostu zbiorą do kupy i czy wszyscy razem ruszą. Podejrzewam dalej, że, że walka będzie się skupiała właśnie na takiej wspólnej walce przeciwko Yhwachowi, a zakończy się na takim krótkim, szybkim pojedynku między Ichigo a Yhwachem, takim rozstrzygającym już kompletnie. Natomiast te, na to musimy czekać na, w kolejnych chapterach, a w tym to było na tyle. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę i do usłyszenia ponownie. Na razie.